Cześć wszystkim. Tak wyglądają ziemniaczki. Posadzone były 1 maja, czyli już z półtorej miesiąca mają. Tak wygląda pole. Calutkie zielone. Tylko nie wiem czemu ziemniaki w ziemniakach jest odstęp. Duże przerwy. O, na przykład tu. O, jest duża przerwa, ale dopiero się wybija. O, mały ziemniaczek. Nie wiem, czemu to tak się dzieje. Nierówno wschodzą. Też jestem zaskoczony, bo powiem, nie były pryskane od stonki, bo jej brak jest. No, jak tutaj duży krzak, a tu jest znowu mały. Czemu to tak może być? Tak to wygląda. No, tak samo tu. Przerwy 2 metry, ale wyskakują młode. No, tak samo tu. Coś takiego. Nie wiem, co to za przyczyna taka. O, tak samo tutaj niedawno powyskakiwały. O. Może ktoś z Was się spotkał z takim przypadkiem. Wszystkie były sadzone równo. O. O. Wschodzą. Wiadomo jak. No tutaj to jest piąta klasa. No co, idziemy. Stonki nie widać. Nie wiem, czy zapobiegawczo coś pryskać, czy nie. O, tak to wygląda. Nie ma, nie ma nigdzie stonki. Ani młodej, ani starej. To i dobrze. O, tak samo jak tutaj. O, ziemniaczki. Dopiero wschodzą. O. Nie wiem. Pierwszy rok uprawiam taką ilość. Nierównomiernie wschodzą. Albo coś takiego się dzieje. O, jak na tym krzaku. Pozwijane. Ma liście.
Nie wiem. Może jakaś odmiana inna wpadła? O, wszystkie mają rozwinięte. A to takie zwinięte. Plan jest rzucić nawóz jeszcze ze 100-130 kg mocznika. Obredlić. No już myślałem, że stonka, ale biedronka. <clears throat> No, tak samo tutaj kolejny krzak. Tak samo wygląda. Ten tak, a ten tak. Nie wiem, co za przyczyna. No, tutaj już idziemy. Klasa ziemi dajże szóstej jest. I jak widać powschodziło. Ale jak będzie, to nie wiadomo. Co można jeszcze rzucić tutaj na ziemniaka i co od zarazy dajecie? O, to najważniejsze. Jaki oprysk dobry od zarazy jest. O. Zobaczymy, ile tutaj na tym wyda. O, tutaj kolejny krzak taki sam pozwijany. Jak to się prezentuje. O, a tutaj dopiero zaczyna wschodzić. Nie wiem, czemu to tak ma. Temu, że klasa ziemi taka i sucho było. Dopiero teraz odbija się. Ale jak się idzie, patrzy, to wszędzie zaczyna wschodzić. Może przerw nie będzie. Tak jak tutaj. Ładnie. Tak samo tu. Oj. Zobaczymy, ile to coś wyda na tej ziemi. Wilgoć to ma. Jak się weźmie. O, to dosłownie. O, jest wilgoć. O. I wchodzą. Jeszcze może deszczyk popada. To będzie dobrze. Tak samo jak tutaj. Dopiero zaczynają się wybijać. Czemu to tak nierówno wschodzi?
No i jeszcze jaki tu dodatkowo nawóz można zastosować prócz mocznika, żeby to lepiej wyglądało. Wiadomo, się popryska, to wszystko popali. Nie wiem, co tam będzie z komoso, ale to będzie widać. Powiem, tutaj to ładnie powschodziło. Jakiś kamyk. I trzeba przyjechać kiedyś w sobotę i te większe pozbierać. O, głazik. No jak ida. Nie ma stonki. Nie wiem, od czego to się mało tutaj, jakie krzaki duże. O. No, a tutaj to chyba zaraza już bierze jakaś. Albo czegoś brakuje. O. Zobaczymy, może trochę przypóźno posadzone były. Można było z 2 tygodnie wcześniej i można by było rozbronować się. To lepiej by powschodziły. No ale jak ma się inne zajęcia prócz tego, to tak wychodzi. Tak to ładnie rosną. Zobaczymy, co to będzie z tego. No jak co, doradźcie, co sypnąć można jeszcze, żeby to podgonić na takiej słabej ziemi. O. Tutaj już miejscami to strach wjeżdżać ciągnikiem. Wybujało. No ale jeszcze raz się sypnie w piątek chyba. O. Mocznika, może coś jeszcze zobaczę. Nie wiem, co jeszcze można sypnąć. Się oborze je. I to zostanie tylko pryskanie. O. Tak to wygląda. No stonki nie widać. O. No nie ma. To może nie będzie jej. Albo jeszcze naleci gdzie. O. Tak to się prezentuje. W tej działce jest 4,20 chyba, czy coś takiego, już nie pamiętam. O, mamy ziemniaczków. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak w miarę będzie na plusie, lepiej jak na zbożu, to w przyszłym roku z 8-9 hektarów się posadzi ziemniaka.
W tej bredlinkach woda stała, widać. Jeszcze wilgoć ma. O. Jak coś chcecie więcej ziemniaków, to piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, lajkujcie kanał. Będę wrzucać dalej filmiki. O, może zobaczę, jakiś filmik zrobię, jak się oboruje je. Zobaczymy, jak to będzie. O, tutaj zbliżamy się do irgi. Irga. Powiem, irga jakoś słabiej rośnie. O, tutaj już jest irga zasadzona. Powiem, dużo niższe krzaki są w irdze jak w noi. No ja mam bardziej tą nacinę. Nie, nacina to nacina. Wybujało. Czyli tak powiem, słabiutko, niskie. O, jak widać, ale też nie widać stonki. Wczoraj chodziłem z tamtej strony pola, tu też nie było. No i tutaj też nie widać. O, to może będzie spokój ze stonką, ale chyba zapobiegawczo gdzieś za tydzień to może i popryskam. O, to tak. Było wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie kanał, komentujcie. No i tam napiszcie też w komentarzach, co można podsypać. To najważniejsze. Prócz mocznika. Żeby to lepsze było, lepszy efekt. No i od zarazy oprysk, jaki dajecie, w miarę dobry, żeby był. No, od zielska kupiłem już. Zobaczymy, chwalili, że dobry. Tylko nie pamiętam jaki. W następnym filmiku nakręcę, jak będę pryskał. No, to do następnego.